Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, ciśnie się na usta zwrot. A nie mówiłem, bo dokładnie dwudziestego czwartego sierpnia publikowałem na YouTube materiał mówiący o tym, że od dwudziestego pierwszego sierpnia jest prowadzona aktualizacja systemu CEPiK i każdy z nas będzie do swojego samochodu, kto jest właścicielem auta, miał przyporządkowaną normę emisji spalin. Oczywiście dotyczy to aut przed dwa tysiące osiemnastym rokiem, bo po dwa tysiące osiemnastym roku ta baza już była uzupełniana. Ale mówiąc o tym, że dotyczy przed osiemnastego roku, mówimy o mniej więcej piętnastu milionach samochodów. I wtedy też powiedziałem, że aktualizację tej bazy prowadzi specjalnie stworzony algorytm, który w moim przekonaniu pewnie nie będzie nieomylny, bo nieraz nawet z jednego rocznika to samo auto mogło mieć dwie, a nawet trzy różne normy. I mam wrażenie, że chyba wykrakałem, bo coraz więcej osób do mnie się zgłasza, co ma z tym fantem teraz zrobić. Część powie, dobra, czym sobie tu zawracać głowę, jakiś wpis tam w tabelce. A ja powiem jedno, bardzo może to w przyszłym roku rzutować na wartość takiego pojazdu, z tego względu, że tworzone jest to głównie po to, że będą powstawały strefy czystego transportu. Co za tym idzie, będzie to miało bardzo duże znaczenie, czy ktoś ma na przykład Euro cztery, a mu wbiją Euro dwa, bo na przykład w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku już do konkretnego centrum miasta nie będzie mógł wjechać, co za tym idzie, jego auto będzie miało zdecydowanie niższą, e, wartość póki co. I ktoś powie, dobra, no to co, gdzie tam trzeba wejść w obywatela, to wyedytować, e, pewnie piętnaście sekund. No zaraz Wam udowodnię, że ta procedura nie jest taka łatwa i może trwać miesiącami. Co ciekawe, wcale nie musi być za darmo. Jak to czasem w Polsce bywa. Korzystając jeszcze z okazji, chwila dla partnera tego odcinka, skoro mówimy o rzeczach obowiązkowych, to obowiązkowym też jest ubezpieczenie komunikacyjne, minimum O C. Więc jeżeli komuś w niedługim czasie kończy się takie ubezpieczenie, niech sobie wejdzie w link poniżej w opisie tego filmu na stronę mubi, będzie mógł sobie przekalkulować, zobaczyć, ile kosztuje teraz obecnie ubezpieczenie do jego samochodu, w którym towarzystwie bardziej się opłaca. Mimo wszystko w moim przekonaniu, jak ktoś nie ma jakiejś bogatej historii wypadkowej, te ceny ubezpieczeń są naprawdę na przyzwoitym poziomie, a korzystając z tego linku, który macie w opisie, możecie otrzymać zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, więc warto tutaj obniżyć sobie, szukać teraz w tym momencie jak największych oszczędności, tym bardziej, że można też zarabiać na linkach referencyjnych, które otrzymacie po zakupie, żeby również polecać dalej, bo pięć dyszek będzie do Was z każdej takiej transakcji wracało. Wszystko macie w opisie. Przejdźmy zatem do tego tematu. Co z tym cepikiem? Z dniem dwudziestego drugiego września Ministerstwo Cyfryzacji poinformowało, że algorytm zakończył pracę i przyporządkował normę emisji spalin do wszystkich aut zarejestrowanych przed dwa tysiące osiemnastym rokiem, czyli mówimy o ponad piętnastu milionach wpisów. No i tutaj pojawiły się swojego rodzaju kwiatki. Już tłumaczę, Też o co chodzi. Póki co normy emisji spalin nie sprawdzimy poprzez telefon w aplikacji mObywatel, a póki co możemy ją tylko i wyłącznie sprawdzić przez stronę historia pojazdu kropka gov kropka p l. Z informacji, do których udało mi się dotrzeć przez apkę mObywatel, będzie można taką informację sprawdzić do końca tego roku, że te dane też mają być tam uzupełnione. No i właśnie w międzyczasie zaczęła się część osób do mnie zgłaszać: Waldek, co mam zrobić, bo mi Euro cztery wpisali, a moje auto ma na przykład Euro pięć, albo odwrotnie na przykładzie Opla Insignii, gdzie wszystkie wersje, wszystkie silniki miały nadaną normę emisji spalin Euro pięć, a komuś wpisano Euro cztery, bo algorytm nie wziął do końca pod uwagę marki i modelu, a bardziej skupił się na roczniku. Oczywiście algorytm został uzupełniony o pewne informacje względem marki, modelu, rocznika, pojemności, mocy, ale jak widać, okazało się, że nie wszystko jest takie piękne. Na przykładzie mojej Corvetty siedemdziesiątego szóstego roku z silnikiem pięć siedem V osiem nie ukrywam, nie oczekiwałem, że jakąkolwiek ciekawą normę emisji spalin będę miał przyporządkowaną i to powiedzmy nie było jakąś zagadką dla algorytmu. Ale chociażby na przykładzie wspomnianej Insignii, gdzie wszystkie silniki miały jedną normę, a komuś względem rocznika przypisano inną, albo na przykładzie modeli, które na przykład w jednym roczniku potrafiły mieć trzy różne normy emisji spalin, bo była wersja, która była z danego rocznika, była wersja schyłkowa, jeżeli chodzi o okres produkcyjny, przejściowa, i była wersja związana chociażby z faceliftingiem i odświeżeniem gamy jednostek i z tym jednostka systemowa w postaci algorytmu sobie nie poradziła. No i teraz ktoś powie, dobra Waldek, to gdzie to wyedytować tam na tej historia pojazdu gov kropka p l, no żeby mieć to z głowy. No nie jest to takie piękne. W myśl przepisów jednostką, która może wyedytować to dla nas, będzie Wydział Komunikacji jako właściwy organ. No i co? Idziemy do Wydziału Komunikacji, bierzemy ze sobą dowód rejestracyjny, swoje dokumenty względem potwierdzenia tego, że e, chociaż teraz mamy już mObywatela jako opcję funkcjonalną, więc możemy iść nawet z telefonem. No i pani mówi, no aha, pan mówi, że ma pan Euro cztery, a tu jest wbite Euro dwa. To proszę o dokument, który będzie potwierdzał, że pana auto ma faktycznie normę emisji spalin Euro cztery. No i w sumie to jest szachmat, no bo co wyjmiecie, co? Dowód rejestracyjny, gdzie tego szukać? Co w internecie, w katalogu dla pani to nie będzie żaden dokument. W większości przypadków będziemy mieli z tym bardzo duży problem, bo zapewne pani będzie chodziło o tak zwane świadectwo zgodności, czy między innymi świadectwo homologacji, które dane auto miało wydane, na podstawie której na przykład przy imporcie auto zostało ściągnięte e, i zarejestrowane na konkretne parametry i może gdzieś tam w Wydziale Komunikacji e, te dokumenty leżą, ale nie wydaje mi się. Więc co należałoby w takiej sytuacji zrobić, jeżeli nie mamy takich dokumentów, a raczej ich nie mamy? Wtedy należałoby się zgłosić do importera bądź dystrybutora danej marki z prośbą o wydanie świadectwa homologacji względem konkretnego numeru nadwozia i uważam, że marki samochodowe w Polsce będą miały teraz od groma roboty. Część nam zrobi to bezpłatnie, a część marek zapewne może chcieć kwoty. Słyszałem nawet o czterystu czy o pięciuset złotych, czyli cały czas idąc za ciosem, w myśl nie naszego błędu jakiegoś algorytmu, to my będziemy musieli jechać do Wydziału Komunikacji, załatwiać jakieś dokumenty, papiery. No tak to czasem w życiu kolorowo bywa, ale proszę Was o jedno, nawet jeżeli macie tą niezgodność, nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę, bo od przyszłego roku już się mówi o tym, że strefa czystego transportu powstanie w Krakowie. Mówi się też o tym, że następne strefy czystego transportu będą w Warszawie, Katowicach i Wrocławiu. I jeżeli dane miasto będzie wprowadzało strefę czystego transportu, ono jest zobowiązane, żeby co dwa lata tę strefę dodatkowo podkręcać, czyli kolejne auta eliminować. Co za tym idzie, jeżeli ktoś ma na przykład Euro cztery, a mu wbiją Euro dwa, może okazać się, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do większości miast, które wprowadzą strefę czystego transportu, jego auto wjechać nie będzie mogło. Co za tym idzie, samochód realnie będzie tracił na wartości. Zostało to rzucone na klienta. Szkoda, że nie można w innej formie tego systemu poprawić teraz, że to klient, właściciel pojazdu będzie musiał udowadniać, że nie jest wielbłądem w takiej sytuacji, ale weźcie sobie to, sprawdźcie na spokojnie. Większość marek pewnie Wam to wyda bez problemu, bez opłaty, aczkolwiek obstawiam, że czas oczekiwania może być długi, bo najczęściej jest to wysyłane drogą listowną w oryginale z, z przypieczętowaniem, jeżeli tych spraw jest bardzo dużo w ostatnim czasie. Pewnie może to trwać nawet nie w tygodniach, a może i nawet w miesiącach. Raz o takie świadectwo homologacji prosiłem na przykładzie Mazdy R X osiem, która ma silnik Wankla jeden trzy i we, w pierwotnym świadectwie homologacji niemieckim była wartość Wankla pomnożona razy dwa, więc w teorii wchodziliśmy w wyższą akcyzę. Też taka sytuacja była, co prawda nie na moim aucie bezpośrednio, ale pomagałem przy tej sytuacji, więc zwróćcie uwagę na to, jeżeli trzeba będzie poprawić, to to poprawcie, nie odkładajcie na ostatnią chwilę. W skrócie przedstawiłem, jak może wyglądać procedura odkręcenia tego. Obstawiam, że niedługo marki samochodowe stworzą specjalnego maila, na podstawie którego będzie można wysłać takie zapytanie o świadectwo zgodności, świadectwo homologacji. Podzielcie się w komentarzach, czy sprawdzaliście, czy faktycznie takie błędy zauważyliście. Pewnie koło dwudziestu, dwudziestu kilku takich informacji dostałem, że faktycznie takie błędy się pojawiły i jedna <laughs> była taka, że komuś zawyżono normę o jeden emisji spalin, ale jak coś, ja nic nie wiem. A póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!